Przyjechałem dzisiaj do małego miasteczka Rjukan, małego, ale bardzo ciekawego. Opowiem kilka faktów związanych z tym miasteczkiem, zarówno takich z Wikipedii, jak i kilka mniej oficjalnych. Miasteczko Rjukan położone jest pomiędzy dwoma bardzo wysokimi zboczami górskimi, przez co w okresie zimowym w ogóle nie dochodzi tutaj słońce przez przynajmniej dwa miesiące. Jest dzisiaj ósmego kwietnia, godzina dwunasta, a słońce ledwo się wychyla ponad tą górę. I pierwsza ciekawostka z tym związana jest taka, że <laughs> aby jakoś temu zaradzić, temu permanentnemu brakowi słońca w okresie zimowym, na przeciwległej górze zainstalowano lustra, które chyba nawet teraz dobrze widać, tam na górze taki punkcik, które doświetlają nieco. <laughs> One są oczywiście ruchome, skoordynowane z ruchem słońca i doświetlają one tak naprawdę tylko ten mały ryneczek w centrum. Czy jest to jakoś bardzo ewolucyjne dla mieszkańców Rjukan? No nie sądzę. <laughs> To jest chyba bardziej taka ciekawostka, troszkę przerost formy nad treścią, ale przynajmniej można o czymś opowiedzieć. Dosłownie kawałeczek dalej, no tutaj to dochodzi słońce chyba jedynie w czerwcu i to też niezbyt długo. Ten budynek to jest elektrownia. Jest tutaj też trochę przemysłu chemicznego. Co w tym ciekawego? No aktualnie nic. Ale w czasach drugiej wojny światowej, jak y, oczywiście Norwegia była okupowana przez Niemców, to w tych budynkach Niemcy prowadzili produkcję tak zwanej ciężkiej wody. I teraz co to jest ciężka woda? Yy, normalna woda, jak wszyscy wiedzą, a przynajmniej powinni wiedzieć, to H dwa O, czyli tlen i wodór. A ciężka woda to D dwa O i oznacza to, że cząsteczka wodoru została zastąpiona jego izotopem. Co to zmienia? Nie wiem, <laughs> dokładnie nie wiem, ale oczywiście zmieniają się właściwości tej cieczy, a ciecz ta używana jest do produkcji bomby atomowej. Więc Rjukan, uwzględniając ten fakt, miał bardzo duże znaczenie w przebiegu drugiej wojny światowej tak naprawdę. I to, co tutaj się działo, oczywiście musiało zostać zastopowane i zostało przez wojska alianckie, a także partyzantkę norweską. Te zakłady były w trakcie wojny bombardowane, próbowano je zniszczyć.
Niemcy wtedy wymyślili sobie, że wyprodukowane zapasy ciężkiej wody zostaną stąd wytransportowane w bezpieczniejsze miejsce. No i to im się nie udało, ponieważ transportowali to promem na pobliskim jeziorze i prom ten został właśnie przez partyzantów zatopiony. Powstało o tym sporo filmów. Warto się zaznajomić, bo to ciekawa historia, która zadecydowała o najnowszej historii tak naprawdę. Podejrzewam, że gdyby austriacki akwarelista dostał dostęp do bomby atomowej, to nie zawahałby się użyć. No i świat wyglądałby inaczej. Albo bym mówił teraz po niemiecku, albo nie mówiłbym w ogóle. Trzecia i najważniejsza moim zdaniem ciekawostka dotycząca miejscowości Rjukan to to, że leży u podnóża tej góry. Wygląda trochę jak Kilimandżaro albo góra Fuji w Japonii. Trochę może też jak Śnieżka w Karkonoszach, ale to jest po prostu Gaustatoppen. Właśnie się tam wybieram, ale to będzie w następnym filmie. A teraz jeszcze dopowiem kilka faktów o Rjukan, których na Wikipedii się nie znajdzie. Rjukan jest postrzegane przez mieszkańców Norwegii jako miasto bardzo dziwne. Miasto, w którym mieszkają dziwacy. Oni o mieszkańcach Rjukan mówią, że oni są weird. I <laughs> jest to oczywiście tylko głupi stereotyp, krzywdzący zapewne dla y, większości mieszkańców pochodzących z tej małej miejscowości. Y, no ale stereotypy zawsze się skądś biorą. I chciałem opowiedzieć o moich kilku doświadczeniach właśnie z Rjukan. Numer jeden. Wchodzimy do sklepu, który w zasadzie był czymś w rodzaju antykwariatu. Jedna pani w środku, zapewne właścicielka, podchodzi tanecznym krokiem. Mówi, że wszystko jest w porządku. Tylko bardzo proszę, żebyśmy nie śpiewali. Tak po prostu. Co w tym dziwnego? Drugi temat. Wjeżdżamy do miasta pewnego razu. Do miasta, miasteczka, trzy tysiące mieszkańców. I bardzo wielu z tych mieszkańców jest, chodzi sobie po ulicach. I literalnie wszyscy są przebrani za coś, kogoś. Wiking, strażak, goblin, tiranozaur, bez ładu i składu. Autentycznie wszyscy w przebraniu. Oczywiście odbywała się tam jakaś impreza lokalna, może jakaś tradycja, jakiś festyn, ale przebrani byli dosłownie wszyscy i to za bardzo dziwne postacie. No, bałem się dociekać, o co tak naprawdę chodzi. Trzecia mała przygoda z Rjukan, związana z, ze specyfiką miejscowej ludności, to wchodzimy kiedyś do lokalnego baru, pubu. W momencie przekroczenia progu wszystkie oczy Się kierują, żeby sprawdzić, któż to przyszedł taki. Już było dziwnie, a było jednak kilkadziesiąt osób w środku. Podchodzę do baru, siadam na wysokim stołku. Obok gościu czyta gazetę. Turyści. W tym momencie zacząłem mieć wątpliwości, <laughs> czy to był dobry pomysł, żeby tutaj przychodzić. Eee, no, tak sytuacja zaczęła wyglądać niepewnie. Brakowało tylko, żeby barman poszedł na zaplecze i wrócił z jakąś maczetą. No ale oczywiście tak się nie stało, wszystko było w porządku. Aczkolwiek sytuacja niemalże jak z jakiegoś filmu o Dzikim Zachodzie. Bo taki chyba właśnie jest Rjukan, trochę specyficzne. Oczywiście te historie to są drobiazgi i można potraktować je jedynie jako żart o tym, że miejscowi ludzie są dziwni. A może to podziałać również jako reklama tego małego, ciekawego miasteczka. Tyle o Rjukan. Następny odcinek będzie z Kili, yy, z Gaustatoppen. Pozdrawiam.